Mamy zaangażowane izby rolnicze, mamy zaangażowane ośrodki doradztwa rolniczego i rolników. To wszystko jest dobrze skoordynowane. Od rana jestem na Opolszczyźnie i jeżdżę od punktu do punktu, który zaangażowany jest w zbiórkę siana, słomy, sianokiszonki czy paszy dla zwierząt, które ucierpiały. Jestem u pierwszego gospodarza. Tutaj za nami siano, które przyjechało już i jest. Jak to wygląda, niech pan powie.
No my przejmujemy towar od okolicznych rolników, którzy nam chcą pomagać. Stworzymy pod to protokoły przyjęcia, tak samo tworzymy protokoły wydania. Jest rozgłoszone to w mediach społecznościowych i wszędzie, gdzie tylko idzie. Mamy listę zapotrzebowania na paszę z danej okolicy i okoliczni rolnicy przyjeżdżają, odbierają to lub im to dowozimy.
Tak jest. A to wszystko koordynuje i zaangażowany jest ośrodek doradztwa rolniczego.
Tak, jestem pracownikiem Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Zrobiliśmy tutaj z Krzysiem całe rozeznanie na naszym terenie obszarów zalanych powodzią. Kto co potrzebuje, mamy listę osób. Krzysiu jest bardziej zaangażowany w sposób przyjmowania, bo tu jest punkt ten doraźny. Ja tu jestem w terenie pracy i tak działamy. Jest lista osób, które nie zostaną bez jakby, którzy zgłosili chęć zapotrzebowania na pasze objętościowe czy treściwe.
Tak jest. Mamy zaangażowane izby rolnicze, mamy zaangażowane ośrodki doradztwa rolniczego i rolników. To wszystko jest dobrze skoordynowane. Ci, którzy chcą pomagać, bardzo proszeni są o zgłaszanie się właśnie do ODR-ów, a ci, którzy potrzebują pomocy, też żeby zgłaszali tą potrzebę, bo czegoś brakuje, żeby to wszystko było odpowiednio spięte. Ja dzisiaj przez cały dzień będę sprawdzał, patrzył, jak ta koordynacja na Opolszczyźnie wygląda.